Dzień dobry. Szanowni Państwo, od dziesięciu miesięcy trwa agresja Federacji Rosyjskiej na Ukrainę i od dziesięciu miesięcy trwa bezprecedensowe właściwie w skali historii, w skali świata wsparcie, jakie Polska, jak i rząd polski mm, okazuje Ukrainie. E, Mówimy o wsparciu politycznym, mówimy o wsparciu militarnym w postaci przekazania mnóstwa sprzętu wojskowego, wręcz do ogołocenia jednostek w Polsce. Mówimy tutaj o wsparciu materialnym, o masowym przyjmowaniu uchodźców wojennych, o ogromnych pieniądzach, które są na to przeznaczane. Przez te dziesięć miesięcy bezprecedensowego wsparcia dla Ukrainy można by się było spodziewać, że doświadczymy traktowania Polski przez Ukrainę jako priorytetowego partnera, z którym powinno się szczerze, lojalnie i uczciwie prowadzić relacje. Tymczasem, szanowni państwo, miesiąc temu miała miejsce tragedia w Przewodowie. Upadek rakiety ukraińskiej, która to upadła w wyniku tego, że Ukraińcy bronili się przed ostrzałem ze strony rosyjskiej. Od miesiąca nie, nie usłyszeliśmy ze strony ukraińskiej, jako Polska, jako Polacy, słów przepraszam, słów o zadośćuczynieniu, takich normalnych, elementarnych, uczciwych słów, które powinny paść w relacjach między partnerami, którzy rzekomo są, jak twierdzi to rząd, najlepszymi przyjaciółmi na świecie. Szanowni Państwo, dlatego my wzywamy rząd do tego, żeby tych przeprosin i tej elementarnej odpowiedzialności, jaką powinna wykazać Ukraina, która tak hojnie jest wspierana przez państwo polskie, żeby się o to upomniał. To naprawdę nie jest wiele. To jest bardzo prosty gest, to jest bardzo oczywisty gest, który powinien nastąpić najpóźniej dzień po tym incydencie, po tym wypadku. I ten gest powinien, powinna się Polska jego domagać, dlatego że na tym polegają dobrosąsiedzkie relacje, a zwłaszcza relacje z takim partnerem, dzięki któremu Ukraina może się jeszcze bronić przed Federacją Rosyjską, bo nie ma wątpliwości i mówili to również oficjele ukraińscy, że gdyby nie pomoc Polski, to Ukraina nie byłaby w stanie już walczyć, już by została przez Rosję podbita. Oddaję głos kolega Leszek Burchardt. Bardzo proszę.
Dzień dobry, szanowni państwo. Państwa nigdy nie mają interesów zbieżnych w stu procentach. Oczywiście są takie punkty, w których mamy zbieżny interes z Ukrainą, natomiast są takie, w których ten interes jest różny. Polityka międzynarodowa polega na asertywności i na tym, żeby stawiać swój, swój własny interes narodowy, rację stanu na pierwszym miejscu. My od dziesięciu miesięcy mamy sytuację, w której rząd polski i politycy PiS absolutnie tak jak to, tak jak to sami, do tego, do tego sami się przyznali, stali się sługami narodu ukraińskiego, a nie sługami narodu polskiego, jak powinni, jak, jak, tak jak powinni właśnie być nimi, sługami narodu polskiego.
Stawianie wymagań w polityce międzynarodowej i w tym momencie, kiedy robimy przysługę drugiemu państwu, wymaganie przysługi zwrotnej jest rzeczą normalną. Nikt, nikt, absolutnie nikt w nie, nie działa w ten sposób, żeby, żeby w stu procentach podporządkować się interesowi drugiego państwa bez żadnych, bez oczekiwania i wymagania konkretnych rzeczy w zamian. Wzajemność powin-, wzajemność powinna być rzeczą, którą gwarantuje polski rząd polskiemu narodowi, bo w tej chwili my płacimy koszty tej wojny, a nie, dos-, a nie potrafimy dostać nawet przeprosin w momencie, kiedy ukraińska rakieta spadła na tereny Pol-, na teren Polski i zginęło dwóch polskich obywateli. Domagamy się asertywności, domagamy się walki o polską rację stanu, o polski interes narodowy. Dziękuję za uwagę.
Szanowni Państwo, trzeba też powiedzieć jasno, że jeśli chodzi o rozbieżność interesów, to pamiętajmy, że oczywiście w interesie Ukrainy jest to, żeby jak najwięcej państw zaangażowało się w ten konflikt, wręcz żeby wystąpiło przeciwko Rosji w tym trudnym dla Ukrainy dramatycznym momencie. Natomiast polską racją stanu jest to oczywiście, żeby Rosja w tej wojnie nie zwyciężyła, ale też żeby Polska nie dała się do tej wojny wciągnąć. I to jest ta rozbieżność, którą bardzo silnie akcentujemy i którą jako jedyną Konfederacja podkreśla na całej scenie politycznej. Jako jedyni o tym mówimy, że twardo, jasno i w sposób pryncypialny nie dla wciągania Polski do wojny na Ukrainie. Dziękuję bardzo.